Cześć, mam na imię Lilia, witam na moim kanale. Możecie mi pogratulować, ponieważ od 22 stycznia 2022 roku jestem mamusią synka Dawida. Ten film miał wyglądać troszeczkę inaczej, ponieważ myślałam, że będę nagrywać vloga ze swego porodu, no czyli nie będę pokazywać wszystkiego, wszystkiego, ale mniej więcej myślałam, że uda się mi coś ponagrywać, ale wszystko poszło nie tak, jak było planowane i było mi naprawdę nie do nagrywania, chociaż też troszeczkę nagrywałam. Dlaczego poszło wszystko nie tak, jak planowaliśmy, dowiecie się <laughs> w tym filmiku i od części chyba już wiecie, o co chodzi z tytułu filmika, ponieważ okazało się, że miałam koronawirusa. Początek nie zapowiadał nic złego. Obudziłam się rano, ponieważ odeszły wody i zaczęliśmy powoli zbierać się do szpitala. Kiedy jechaliśmy, były same zielone światła, Olek był w domu i pomyślałam, że chyba jednak wszystko będzie tak, jak chcę, jak planowałam, ponieważ dużo czasu poświęciłam na to, aby przygotować się do porodu. Chciałam bardzo rodzić naturalnie, chcieliśmy, żeby poród był jakby partnerski, żeby Olek był. Również planowaliśmy później wynająć salę poporodową, aby Olek mógł zostać ze mną te 3 dni. I w ogóle nie bałam się porodu, odwrotnie, nawet wyczekiwałam tę niezapomnianą chwilę.
38 tydzień. O, taki mam brzuszek. Już czekamy z dnia na dzień poród. No nie z dnia na dzień, może z tygodnia na tydzień, <laughs> czyli jeszcze 2 tygodnie mogę siedzieć w domu. Ale po 38 tygodniu to już można spodziewać się z dnia na dzień tego porodu.
22 stycznia odeszły wody, teraz 7, jedziemy do szpitala, ponieważ lekarz powiedział, że musimy przyjechać do szpitala, jeżeli odejdą wody, chociaż skurczów jeszcze nie ma.
Przyjechałam rano, poczekałam jeszcze z godzinę chyba, zanim zwolni się KTG. Zanim czekałam, oczywiście uzupełniałam różne dokumenty. Ja nie wiem, czy robiono rutynowo badania na koronawirus, czy nie, ale ja przed porodem 2 dni dostałam temperaturę 37,8 stopni, zażyłam paracetamol.
I wszystko jakby przeszło. Jedynie, że został się u mnie katar i ból gardła, ale nie zwróciłam nawet na to uwagę, no przecież zima, jakieś przeziębienie i tyle. Czułam się naprawdę dobrze. Ale o ile uzupełniałam kartkę, oczywiście zaznaczyłam, że miałam gorączkę, no jak nie gorączkę, no trochę wyższą temperaturę jeden dzień. No i nie wiem, czy zbadano mnie ze względu, że wskazałam ten fakt, czy po prostu oni wszystkich badają. No i wyszedł mi test pozytywny. W tym czasie już miałam robione KTG. Te KTG czemuś tak długo robione. Przychodziła położna, mówiła, że ja źle naciskam przycisk, jak dziecko się, jak kopie mnie, ale naprawdę ja już starałam się ze całej mocy naciskać ten przycisk. Mi się wydaje, że oni mieli po prostu zepsuty sprzęt, bo nie rozumiem, o co chodzi. Już naciskałam <laughs> i mocno, i słabiej, a jednak na mnie darła się ta położna, że nie naciskam chyba tego przycisku. No i kiedy testem PCR wyjawiono u mnie koronawirus, wszyscy od razu tak pyk, cisza, nic mi nie mówią. Ja zaczęłam trochę stresować, właśnie skurczy jeszcze dopiero rozkręcały się, nie było takiej aktywnej akcji porodowej. Dopiero to był początek. W końcu doszło do tego, że powiedziano mi, że nie mogą mi przyjąć w tym szpitalu, że muszę jechać w inny jakiś oddział, ponieważ oni nie będą mogli zapewnić mi warunków, czyli żeby zapewnić mi warunki, to by musieli zamknąć pół szpitala, a oni i tak mają dużo pacjentek i że muszę jechać w jakiś inny szpital, gdzie właśnie są warunki dla takich kobiet, którzy mają COVID.
Oczywiście bardzo przykro mi się zrobiło z tego powodu, że nie będę mogła rodzić w tym szpitalu i już zdawałam sobie sprawę, że Olech nie będzie mógł zostać się po porodzie, ponieważ tylko na Łubianowej jest taka opcja, by wykupić salę poporodową, w której można zostać się z partnerem. Ale pomyślałam, no dobrze, nic z tego nie będzie, jak zacznę stresować się, to tylko gorsze zrobię, że wydłuży się ta akcja porodowa, ponieważ ten stres, kortyzol, adrenalina, to wszystko przeszkadza w porodzie. Skierowano nas do Bytomia. Przyjechaliśmy tam własnym transportem. Kiedy przyjechaliśmy do Bytomia, to od razu wszystkie rzeczy, które miałam, były oddane Olechowi. Olech pojechał sobie do domu, a mnie było <laughs> zaprowadzono w indywidualną taką salę porodową, chociaż każda sala porodowa teraz w każdym szpitalu indywidualna. Nikt nie ma także sala i 10 osób rodzi jednocześnie, chociaż może gdzieś są jeszcze takie szpitale, ale raczej większość porodówek mają już indywidualne sale porodowe. Nie było zamknięte. Jak ktoś wchodzi do mnie, to wchodzi w takim kombinezonie, w całym zabezpieczeniu, maseczkach, okularach. W ten sam czas ja siebie czułam bardzo dobrze.
Ubrana byłam maseczkę, trochę przez to mi było ciężko oddychać, przez maseczkę, przez zatkany nos, ale mniej więcej jeszcze było wszystko spoko, warunki na sali porodowej też były bardzo dobre. Podczas badania okazało się, że mam za wąską miednicę. Ja nie wiem, jak to poprawnie brzmi w medycznych terminach, ale lekarz powiedział, że z takimi danymi chyba będę musiała mieć cesarkę. I naprawdę byłam trochę zaskoczona tym, ponieważ nigdy nie myślałam, że będę miała z tym problem, ale nie chciałam ani kłócić się, ani nie napolegać na swoim, że będę naturalnie rodzić, ponieważ zależało mi na tym, by rodzić dziecko w pierwszej kolejności bezpiecznie, by nic złego mu nie zrobić. A jak lekarz powiedział, że podczas takiego porodu, po pierwsze to może być bardzo trudny poród, że może w każdym momencie wystąpić potrzeba robić jednak cięcie cesarskie, że dziecko może mieć jakieś traumy i pomyślałam, że no dobrze, lepiej jednak zgodzić się na cięcie cesarskie. Nie wiem do końca teraz, na ile naprawdę miałam wskazania do tego. Miałam podejrzenie później, że może oni chcieli tak szybciej już rozwiązać tą ciążę, ale później, jak już leżałam w poporodowej sali, to ze mną leżała też kobieta, która miała pozytywny wynik na koronawirus, ale rodziłam naturalnie, więc myślę, że nie o to chodziło. Ale jednak mam taką paranoję trochę, że może jednak mogłam rodzić naturalnie i że nie miałam jakichś takich aż wyraźnych wskazań do tego, by nie rodzić naturalnie, no ponieważ wcześniej nikt w ogóle nie mówił mi o tym, że mam takie wskazanie do cięcia cesarskiego.
Czekam anestezjologa. Będzie cięcie cesarskie. Chciałam rodzić naturalnie, ale jednak nic tu nie zrobisz. Byleby wszystko było dobrze z dzieckiem. Warunki są bardzo dobre. Mam toaletę, prysznic koło siebie. Czas od czasu mam skurcze, ale i tak będę miała cesarkę, więc nawet nie liczę ich. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że muszę cały czas być w tej maseczce. A to jest nie bardzo wygodnie. Trzymajcie kciuki.
Wody odeszły u mnie o 6:20, o 11:00 byłam w Bytomiu w szpitalu i dopiero o 15:30 miałam już cięcie cesarskie. Trochę czasu minęło od tej pory i już zdążyły u mnie rozkręcić się akcja porodowa. Miałam skurcze tak co 10 minut, standardowo tak minimum 1 minutę i jakby wyczułam, jak to mieć skurcze Nie było bardzo przyjemnie, ale było jeszcze czymś źle, że cały czas leżałam z KTG, nie mogłam się poruszać. Znów miałam tę maseczkę, która bardzo przeszkadzała mi oddychać, a no, to bardzo ważne podczas skurczy poprawnie oddychać. I właśnie mi się wydaje, że dlatego przeżywałam to trochę gorzej, aniż bym w innej sytuacji. Dlatego nie zazdroszczę tym, kto rodzi jednak naturalnie z koronawirusem, ponieważ muszą mieć tę maseczkę, która naprawdę bardzo, bardzo przeszkadza. Sama operacja przeszła bardzo szybko. Dłużej nie zaszywano, aniż wyciągano dziecko. Jak Dawid zaczął płakać, <laughs> ja zaczęłam płakać razem z nim, ponieważ dostałam takiego sentymentu. Zobaczyłam dopiero tylko nóżkę, trochę tam pupy, jakby ciało go i go zabrano. Powiedziano, że teraz pediatra musi oglądnąć dziecko i później będę mogła zobaczyć Dawida. Więc ja spokojnie dalej leżałam, <laughs> czekałam swojej pory, aż zobaczę dziecko, aż się wszystko skończy. Ale po cięciu mnie przełożono do łóżka i od razu zaczęli przeprowadzać na inny wydział covidowy. Ja zapytałam się u pielęgniarek, a kiedy zobaczę dziecko, na co dostałam odpowiedź, że dziecko zostanie izolowane, że będzie na obserwacji i dopiero będę mogła zobaczyć tylko zdjęcie dziecka, jak ktoś mi zrobi z pielęgniarek. Oczywiście taka odpowiedź mnie po prostu przeraziła i po prostu zaczęłam ryczeć, płakać. Zrobiło mi się bardzo przykro, bardzo smutno. I później jak już przyjechałam na salę taką poporodową w wydziale koronawirus, w wydziale, gdzie są pacjenci z koronawirusem, ja po prostu leżałam, nic nie mogłam mówić, tylko płakałam. <laughs> Pielęgniarki chodzą i robią te kroplówki, dają. Oni mnie pytają, czy czuję się dobrze, ja macham głową, że tak, wszystko dobrze, że nic nie boli. Oni nie mogli zrozumieć, o co chodzi.
Leżę już po cesarce. Wszystko dobrze, na ile może być dobrze. Powoli zaczyna boleć brzuch. Dali mi takie znieczulenie jeszcze przeciwbólowe. Niestety nie zdążyłam nawet zobaczyć dzidziusia, go zabrali, ale usłyszałam, jak on płacze i zobaczyłam nóżkę. I teraz będzie on na obserwacji, ponieważ mam koronawirusa. Dopiero może jutro rano zobaczę zdjęcie go. I mi tak przykro z tego powodu było, że po prostu leżałam, płakałam, ale teraz uspokoiłam się, bo to jednak nic nie pomoże. Cesarka przeszła w miarę dobrze, no czyli wszystko w porządku, ale nie wiem, jak będzie po tym, jak już przestanie całkowicie działać znieczulenie.
Już coraz bardziej odczułam swój brzuch. Bardzo przykro mi, że maluszek teraz tam sam. Ale nic. Zobaczymy go i później nadrobimy zaległości w przytulaniach, buziaczkach. Tęsknię za nim, tęsknię za Olechem. Nie wolno mi ani wstawać przez 10-12 godzin, ani podnosić głowy. Cieszę się, że jednak już wieczór, więc <laughs> teraz położę się spać po prostu, a rano obudzę się i będę mogła już mniej więcej poruszać się. Jeśli oczywiście nie będzie bardzo mocno bolał mi brzuch. Właśnie po znieczuleniu dostałam takich dreszczów, tak zimno mi było, że teraz leżę pod trzema <laughs> kołdrami i już zaczynam odczuwać, że jest mi gorąco.
Nie wiem, ile czasu minęło, zanim uspokoiłam się. Chyba aż kiedy wytłumaczyła mi jedna z pielęgniarek, że dziecko będzie miało zrobione dwa testy na koronawirus. Właśnie te testy robione były po prostu jeden test, jedna doba. Zanim przyjdzie wynik, później jeszcze, czyli dwie doby były <laughs> robione te testy. A okazało się, że ma negatywny wynik, jakby z czego bardzo ucieszyłam się. Dziecko urodziło się zdrowe. Tę informację mi przekazano dopiero wieczorem. O ile urodziłam tam pół do 18, to dowiedziałam się, że wszystko z dzieckiem jest w porządku, aż około tam 8 chyba. Nie mówiłam nikomu, oprócz Olechowi <laughs> oczywiście, że rodzę. I nawet rodzicom powiedzieliśmy, że urodziłam dopiero w kolejnym dniu, kiedy dostałam zdjęcie rano, kiedy dowiedziałam się, że już na pewno wszystko dobrze. Ale właśnie pielęgniarka powiedziała mi, że zostanę 4-5 dni, gdzieś około tego u nich, że dziecko będzie zbadane na obecność koronawirusa i że po 4-5 dniach wyjdę z dzieckiem z porodówki. Uspokoiłam się, policzyłam, że do środy muszę przetrwać i postanowiłam, że teraz najważniejsze nie stresować. Dziecko zdrowe, ja jestem zdrowa, wszystko jest w porządku. Najważniejsze, by przyszło mleko. Po porodzie starałam się szybko dojść do siebie, pomimo że nie jadłam normalnie 2 dni, no czyli w pierwszy dzień, kiedy miałam cięcie cesarskie, w ogóle nic nie jadłam, ponieważ przed cesarką nie można było jeść i po cesarce też nie wolno od razu zaczynać jeść, ponieważ muszą normalnie uruchomić się jelita. I dostawałam taki kleik, taką kaszę manną na wodzie, bez soli, bez cukru. I właśnie 2 kubki takiego kleiku dostałam i byłam <laughs> bardzo głodna.
Na drugi dzień i kiedy na trzeci dzień dostałam śniadanie, wystawiłam stories na Instagramie. Wszyscy mi pisali, o Boże, jak tak można karmić kobietę po porodzie. A ja byłam szczęśliwa, że po prostu mam tę bułkę z masłem. Zjadłam je z chęcią i w ogóle wszystkie szpitalne jedzenie jadłam do końca, bo wiedziałam, że ja muszę mieć siły, by szybciej dojść do siebie, żeby zaopiekować się Dawidkiem. W sobotę miałam cięcie cesarskie, w poniedziałek już zaczęłam sama chodzić normalnie. Wzięłam prysznic, chciałam bardzo szybko dojść do siebie, żeby szybciej wrócić do domu. Właśnie jak przyszedł lekarz, to powiedział, że no o ile ja świetnie się czuję, to jutro mogą mnie wypisać już do domu, z czego ucieszyłam się. Ale okazało się, że nie ma komu mnie zabrać, ponieważ Olek dostał kwarantannę. Nie wiem, kto zgłosił go. Oczywiście mi się wydaje, że to z Łubianowej, ponieważ tam zostawiałam dane swego męża. I oni zgłosili i wyszło tak, że Olek już był na kwarantannie i nie mógł wyjść z domu, by mnie odebrać. Na przykład ze mną była też kobieta, którą też przywiózł mąż, ale czemuś on nie dostał kwarantanny, pomimo że też miał jakby kontakt z osobą chorą. I właśnie jeszcze chciałam też powiedzieć, że ktoś mi pisał, że o, ty miałaś takie problemy, ponieważ nie byłaś zaszczepiona. Ta kobieta była zaszczepiona, ale jednak zaraziła się koronawirusem i też miała takie problemy. Jedyny plus, który ona miała, to to, że jej mąż na przykład też był zaszczepiony i po tym jak on dostał kwarantannę, on miał możliwość wyrobić sobie test i jeśli by ten test był negatywny, to był zwolniony z kwarantanny. W naszym przypadku, o ile Olek też nie był szczepiony, nie było takiej możliwości. Rozglądana taka opcja, by mnie na przykład, dla mnie zamówić karetkę, a dziecko na przykład, żeby mogła zabrać osoba trzecia, ale jak później okazało się, że nie może osoba trzecia odebrać dziecko, tylko ojciec albo matka. No i powiedziano, że ja mogę jechać do domu, a dziecko zostanie jeszcze do końca kwarantanny u nich, do końca mojej izolacji. Na co powiedziałam, że ja się nie zgadzam na takie i jeżeli tak się dzieje, to ja po prostu zostaję w szpitalu, przynajmniej będę mogła na przykład odciągać mleko i karmić dziecko bodajże zdalnie. Powiedzieć, że byłam załamana, kiedy dowiedziałam się, że 10 dni nie będę mogła zobaczyć swoje dzieciątko, to nic nie powiedzieć. I właśnie kiedy powiedziano mi, że nie będę mogła zabrać dziecko, to powiedziałam, że ja się nie zgadzam i że a co jeżeli napiszę oświadczenie, że ja się nie zgadzam na to i że mimo wszystko chciałabym zabrać swego synka To mi powiedziano, że no nie wiedzą, czy nagle coś nie wtrąci się w to sanepid. Kto śledzi za tej sytuacji z Instagramu, może się złożyć takie wrażenie, że szpital nie chciał mi oddać dziecko, że nie chcieli mnie wypisać, robili takie problemy. Chciałabym powiedzieć, że zostałam zadowolona w ogóle z tego, jak pielęgniarki, jak lekarze podchodziły do mnie. Uważam, że oni były też zainteresowani w tym, by wypisać mnie jak najszybciej, ponieważ rozkręcała się ta fala, czy rozkręca się jeszcze ta fala i u nich już nie wystarczało łóżek i oni chcieli wypisać pacjentów, ale nie wiedzieli, jak to zrobić tak, by później nie dostać po głowie po swojej decyzji. I właśnie całą noc nie mogłam spać, czytałam różne artykuły, czytałam, jakie mam prawa jako rodzic, co mogę w tym wszystkim zrobić. Najpierw jakoś tak skoncentrowałam swoją uwagę na tym, że mi nie chcą oddać dziecka, ponieważ mam koronawirus. W końcu doszłam do wniosku, że tak naprawdę problem jest w tym, że nie ma komu odebrać mnie i że dziecko będę mogła odebrać samodzielnie, chociaż idealnie by było dla nich, dla szpitala, jeżeli by zabrał ojciec, który nie jest objęty kwarantanną ani izolacją, ponieważ w takim przypadku oni mają niby takie coś, że ojciec będzie opiekował się i zadba o to, by matka była odizolowana od dziecka. A kiedy wydają już matce, która jest zakażona COVID-em, to jakby wygląda to już nie bardzo fajnie, ponieważ są zalecenia, by jednak izolować chorą matkę od dziecka. Chorą, tak powiem, ponieważ byłam taka chora, że nie rozumiałam w ogóle, o co chodzi. Czasami miałam przeziębienie, czułam się gorzej. Rozumiem, że niektórzy ludzie przechodzą tę chorobę bardzo ciężko, że ludzie umierają od tej choroby, ale ja w tym momencie po prostu nie rozumiałam, dlaczego na mnie patrzą tak, <laughs> że jestem taka jakaś, nie wiem, zakaźna. Niby mam jakąś taką groźną chorobę, a czułam się naprawdę bardzo świetnie. No, mówię, przeziębienie czasami gorzej przechodzę aniż ten koronawirus. No i doczytałam się, że jednak jest opcja, by zabrać dziecko, żebym ja mogła zabrać go. Musiałam napisać oświadczenie o tym, że zdaję sobie sprawę, że narażam dziecko na niebezpiekę, że mogę go zakazić i że zabieram go na własną odpowiedzialność, na własne ryzyko. Ale problem jeszcze był z tym, że nie było komu odebrać mnie. Oczywiście można byłoby kogoś poprosić, ale ten <laughs> człowiek automatycznie by trafił do kwarantanny, na kwarantannę. Ewentualnie szukać kogoś, kto na przykład ma szczepienia, on by trafił na kwarantannę, zrobił sobie test i w takim razie też by nie odbywał tej izolacji, tej kwarantanny. Ja już myślałam, może zrobić tak, żeby Olek jednak przyjechał po mnie, żeby zapłacić mandat, ale nie byliśmy pewni, na przykład jeżeli by to był jakiś minimalny mandat, to okej, ale jeżeli to 30 tysięcy, bo taki też mandat mogą wypisać, to jest o wiele gorzej. Później przypomniało mi się, że mówili, że mogą mnie odwieźć karetką, ale tylko mnie, bez dziecka. I pomyślałam, a co jeśli <laughs> wynająć prywatną karetkę? Zaczęłam googlować. Była 6 rano, ja na telefon dzwonię, bo akurat było napisane na stronie, że 24/7 można dzwonić. Dzwonię i pytam, tłumaczę sytuację, że mam pozytywny wynik koronawirusa, dziecko jest zdrowe, ma negatywny, ujemny wynik i teraz jestem w szpitalu i nie ma komu odebrać. Czy mogą Państwo mnie odebrać? I okazało się, że tak, mogą. No i właśnie w tym dniu jednak mi się udało trafić do domu. Do końca bałam się, że dziecko mi nie oddadzą. Napisałam te oświadczenie. Czekałam rzeczy, żeby wyjść ze szpitala, ponieważ nie liczyłam, że zabiorą moje rzeczy i oddadzą Olechowi. Również nie miałam ze sobą krzesełka dla dziecka, ponieważ myśleliśmy, że Olech przyjedzie po prostu, albo że będzie samochód stał na parkingu i że po prostu w samochodzie naszym osobowym mieliśmy te krzesełko i dobrze, że znajomi przywieźli nam te rzeczy. I naprawdę w ten dzień nie wierzyłam, że uda się mi trafić do domu, bo jeszcze wieczorem <laughs> planowałam, jak będę spędzać te 10 dni w szpitalu. No i nawet jak już wychodziłam, zebrałam wszystkie rzeczy, stoję i się boję, że po prostu ja wyjdę, że ja podpiszę papiery, że ja wychodzę, a dziecko mi na wyjściu nie oddadzą. I miałam taką jakąś paranoję, taki lęk, taki strach. I nie mogłam uwierzyć w to, że jednak mi się uda wyjść <laughs> ze szpitala. Uwierzcie, to brzmi bardzo dziwnie, ale czułam się jak w jakimś więzieniu. Właśnie trochę trudno było zorganizować tą kwestię logistyczną, bo musiałam dostać rzeczy swoje. Nie wiedziałam, na którą godzinę muszę zamówić karetkę. Oprócz tego musiałam liczyć się z tym, że lekarze mają swoje procedury i ja nie wiedziałam też, jak szybko uda się załatwić te wszystkie biurokratyczne rzeczy, nie? Podpisywanie dokumentów, wszystko, wszystko. Ale na szczęście o 15, nawet nie o 15, 15:30 gdzieś przyjechała karetka. Zobaczyłam po raz pierwszy swego dzidziusia na żywo. Też wzruszyłam się, ale zobaczyłam najpierw krzesełko i w tym krzesełku nie zobaczyłam dziecka. I najpierw zobaczyłam krzesełko i myślałam, Boże, tam Mój synek! A później patrzę, ja go nie widzę i nie rozumiem, czy tam puste te krzesło, czy on tam jest. A on po prostu taki malutki był i go tam zamotano jeszcze w te kombinezony, w te śpiworki, że go nawet widać nie było. I ja wychodzę ze szpitala i naprawdę nie wierzę. Ja usiadłam w karetkę, jechałam, a jeszcze miałam jakiś taki po ukraińsku trywoga, czyli ja miałam taki lęk, że jednak coś się wydarzy. Byłam taka przestraszona, taka przerażona tą sytuacją, że wydaje się mi zwykła rzecz, wyjście ze szpitala po porodzie z dzieckiem okazało się nagle takim ciężkim jakimś zadaniem, <laughs> wyzwaniem. Teraz jesteśmy z dzidziusiem w domu, już ma Dawidek tydzień i jeden dzień, nic się nie dzieje mu, nie zaraziłam go. Wyszło tak, że zaraziłam się jeszcze jak byłam w ciąży. Myślę, że on jednak te przeciwciała dostał ode mnie. A oprócz tego karmi piersią, więc też dostaje te przeciwciała jeszcze z mlekiem. A bardzo bałam się za swoją laktację i jednak przez pierwszy dzień no, <laughs> nie było nawału mleka, ale na drugi dzień pod wieczór już zaczęło się to rozkręcać. I na trzeci dzień po prostu dostałam nawał <laughs> pokarmu, że nie wiedziałam, co z tym robić, ale to już temat kolejnego filmu. Tę sytuację, jak wspominam, robi się mi niedobrze. Takiego stresu dostałam po prostu. Nie wiem, to jednak instynkty macierzyńskie takie, że ja po prostu leżałam i jak pomyślę, że moje dziecko same leży tam przestraszone, że nie mogę go przytulić, nakarmić, uspokoić, po prostu mi niedobrze się robiło. Jednak bardzo mi przykro z tego powodu, że nie wyszło wszystko tak, jak planowaliśmy, że nie mieliśmy tego partnerskiego porodu, że miałam cesarkę. Wyobrażałam, że to będzie najszczęśliwszy dzień w moim życiu. I tak jest. <laughs> Faktycznie chyba kiedyś w przyszłości będę wspominać ten dzień, będę chyba bardziej uśmiechać się, przynajmniej mam taką nadzieję. Ale teraz jeszcze mam taki trochę smutek z tego powodu, że jednak tak się stało. Ale najważniejsze, że jesteśmy zdrowi, że wszystko w porządku. Ja się dobrze czuję, mały dobrze się czuje, Olek też <laughs> jest szczęśliwym ojcem, więc bawimy się dzieckiem, jeśli można powiedzieć, to nazwać bawienie się. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, jeśli macie pytania odnośnie porodu, odnośnie tego, jak czujemy się rodzicami, to zapraszam do zadawania pytań w komentarzach. I myślę, że uzbieram najciekawsze i jeszcze nagramy takie Q&A.
Pytania, odpowiedzi, filmik dla Was. Możecie pytać o wszystkim, o tym, jak się czujemy rodzicami, o ciąży, o porodzie, o połogu, co jest dla Was ciekawe. Chętnie odpowiemy, możliwe nawet z Olechem, nie obiecuję, ale <laughs> zobaczymy. Jeżeli będą ciekawe pytania do Olecha, to myślę, że poproszę go, żeby też wziął udział w moim filmiku. Zapraszam również do subskrypcji, do zostawienia łapek w górę. No i zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Pa!